Robiło się to w taki sposób, że te niedźwiedzie uzależnione były od czekolady, uzależnione były od alkoholu. Dzisiaj trochę o książkach, które zainspirowały moją książkę. Jak wielokrotnie podkreślałem w moich wywiadach, pierwszy pomysł na napisanie Zrozumieć pływanie powstał już w 2009 roku, kiedy to ja zakończyłem swoją karierę pływacką i chciałem wtedy stworzyć taki poradnik, który służyłby i trenerom, i zawodnikom, i rodzicom, jeżeli chodzi o holistyczny rozwój pływania. Jest to swego rodzaju, powiedzmy, moja teoria pływania, moja teoria sportu. Sięgam tam różnych źródeł i tak jak argumentuję na pierwszych stronach mojej książki, chciałem napisać coś, co jest ogólnie przystępne, więc nie interesowało mnie za bardzo tworzenie książki naukowej, która cytuje źródła i opiera się właśnie na takim rzetelnym analizowaniu poszczególnych mechanizmów, poszczególnych problemów. Chciałem raczej stworzyć taką syntezę, która będzie bardziej ogólnoprzystępna, żeby nie tworzyć właśnie naukowego kompendium, bo takie kompendia już istnieją, ale z drugiej strony nie chciałem stworzyć czegoś, co jest zbyt płytkie, jakiś esej czy zbyt krótka wiadomość albo treść. Mam nadzieję, że to mi się udało, natomiast chcę powiedzieć troszeczkę więcej na temat inspiracji, które pomogły mi w napisaniu tej książki. Co do techniki pływania, a książka obraca się wokół tego tematu dość szczegółowo. Na pewno tutaj wielkim dla mnie autorem i inspiracją jest Ernest Maglischo, wybitny trener pływania, ale również wybitny autor. Ja miałem to szczęście, tak jak podkreślałem w kilku wywiadach, że znam Erniego osobiście. On już nawet deklarował swoją chęć wzięcia udziału w naszym podcaście, także mam nadzieję, że uda się nam to zrobić w najbliższych tygodniach. Natomiast jak wyglądała nasza współpraca, nasza relacja? Ja poznałem Erniego właśnie na studiach, bo miałem to szczęście, że on był trenerem mojego trenera. I wyglądało to w ten sposób, że co roku Ernie przyjeżdżał na nasz uniwersytet, na Oakland University i spędzał z nami tydzień. I przez każdy dzień tego tygodnia pracowaliśmy nad jednym stylem pływackim, w poniedziałek nad delfinem, we wtorek nad grzbietem, w środę nad żabką i tak dalej. Taki dzień składał się z jego prezentacji, z jego wykładów. Mogliśmy słuchać, co ma do powiedzenia ten legendarny trener pływania. Mogliśmy mu zadawać pytania, a po tych prezentacjach był oczywiście trening w wodzie, który on prowadził. Robiliśmy różnego rodzaju ćwiczenia, robiliśmy różnego rodzaju analizy. Także wszystko, co ja mam do powiedzenia na temat, albo większość rzeczy, które ja mam do powiedzenia na temat techniki pływania, opiera się właśnie na interakcjach z tym legendarnym trenerem pływania. No oczywiście ja byłem bardzo zainteresowany poprawą swojej techniki. Pamiętam, jak bardzo hojny Ernie był ze swoim czasem.
Nagrywał nas na wideo pod wodą, mogliśmy do niego przyjść, porozmawiać, prosić o wskazówki. Nawet jak wyjeżdżał po takich konferencjach do domu, dostępny był poprzez maila i tak pozostaliśmy w kontakcie przez wiele, wiele lat. Ernie stworzył naprawdę encyklopedię, jeżeli chodzi o technikę pływania, o fizjologię pływania. Sam zresztą ma doktorat z fizjologii sportu z jednej z lepszych uczelni w Stanach, z Ohio State University i na dzień dzisiejszy jest on chyba największym autorytetem, jeżeli chodzi o technikę pływania. Oczywiście są inni znani trenerzy, inni znani autorzy, ale Erniego każdy zna, każdy szanujący się trener na pewno czytał jego książki. Największym minusem, jeżeli mogę tak to powiedzieć, w tych kategoriach prac Erniego jest taki, że ja nie wydaje mi się, że one są przetłumaczone na język polski, także nie są one na tyle ogólnodostępne, jak mielibyśmy nadzieję, że będą. Na szczęście wyszły w Polsce książki, między innymi Macieja Rakowskiego, Sportowy trening pływacki, to już czwarta edycja. Ja czytałem tylko pierwszą jego edycję tej książki z 2008 roku bodajże, ale mamy to szczęście, że ta literatura w Polsce również rośnie. Natomiast Ernie na pewno wywarł na mnie duży wpływ, dalej wywiera na mnie duży wpływ, bo pozostajemy w jakimś tam kontakcie i naprawdę zawsze podziwiałem jego głębię wiedzy na temat pływania, na temat sportu, na temat techniki. Także jego książka, jego interakcje ze mną wywarły bardzo, bardzo duży wpływ, jeżeli chodzi o myślenie na temat treningu, na temat rozwoju pływania na wszelkich poziomach kariery sportowej. To jest pierwsza pozycja, którą chciałem podkreślić. Ale tak jak mówię, moja książka to nie tylko pływanie, to nie tylko analizy techniki. Dużo spędzam czasu podejmując tematu podejmowania decyzji, jeżeli tak to mogę powiedzieć. I tutaj rekomenduję taką książkę, nawet ją mam przy sobie. Amerykański tytuł tej książki to Thinking Fast and Slow. Autorem tej książki jest Daniel Kahneman. Akurat mamy to szczęście, że ta książka została wydana w języku polskim pod tytułem Pułapki myślenia. I jaka jest historia w ogóle mojej przygody z tą książką? No, moja historia jest taka, że jako młody student, który robiłem doktorat, pamiętam, że uczęszczałem na taki wykład, a tego wykładu udzielał James Gibson, jeden z bardziej znanych politologów, który dużo pisze o federalizmie, o państwach postkomunistycznych i oczywiście mieliśmy szansę z nim porozmawiać po tych wykładach jako młodzi studenci i on rekomendował jedną książkę, jedną książkę tylko i to właśnie była ta książka Daniela Kahnemana. Ja ją przeczytałem. Muszę Państwu powiedzieć, że są książki ważne, ale są też książki, które zmieniają nasze życie i przynajmniej dla mnie, ale nie jestem jedyną osobą, taką książką właśnie były Pułapki myślenia Daniela Kahnemana. Cała książka to zbiór 30-40-letnich badań naukowych, które Kahneman prowadził na uniwersytetach na całym świecie, od Izraela po Amerykę. Ale o czym to właściwie jest ta książka? Ta książka jest o podejmowaniu decyzji. Kahneman wraz ze swoim przyjacielem, i opisuje tę przyjaźń w piękny sposób w książce, Amos Tversky, stworzyli nową gałąź nauki, a ta gałąź nazywała się ekonomia behawioralna I właśnie z tej dziedziny, z dziedziny ekonomii, Kahneman dostał Nagrodę Nobla kilka lat temu. Ta książka opisuje mechanizmy, które nie sposób tu jest streścić, bo jest ona bardzo duża, ale on zaczyna od takiego spostrzeżenia, jak rzadko my jesteśmy czymś zaskoczeni. Bardzo rzadko. Ogólnie cokolwiek nam się przydarza w życiu, znajdujemy bardzo szybko historię, która tłumaczy to, co się nam wydarzyło. Cała książka opisuje pułapki naszego myślenia, a gdybym miał powiedzieć jeszcze kilka zdań na ten temat, to powiem tyle. Mamy dwa systemy. Mamy system szybki i wolny, racjonalny i instynktowny. I racjonalny system to jest ten, który pozwala nam podejmować decyzje. Podejmujemy takich decyzji tysiące w ciągu dnia. Jakie buty ubrać, co zjeść na śniadanie, ale mamy też instynkt, czy automatyczny system podejmowania decyzji. Ten drugi system jest bardzo, bardzo łatwy w użyciu, pozwala nam tworzyć konkluzje bardzo szybko, chociaż często się mylimy. I w całej tej książce Kahneman opisuje, jak często jesteśmy ofiarami błędnego myślenia. I synteza tej książki jest taka: ludzie podejmują bardzo duże ryzyko, ale podejmują to ryzyko, bo nie wiedzą, jak duże ryzyko jest podjęte w tej decyzji. Jeżeli to ryzyko się im przedstawi, to stają się o wiele bardziej ostrożni, jeżeli chodzi o podejmowanie decyzji. I teraz każdy powie, o fajnie, ale mnie to nie dotyczy. No co ciekawe, w tej książce Kahneman opisuje w tak łatwy i prosty sposób kilka eksperymentów, które każdy może sam na sobie wykonać. Naprawdę ja stałem się ofiarą właściwie wszystkich pułapek, jeżeli chodzi o ekonomię behawioralną. Byłem przekonany, że znałem odpowiedź, tej odpowiedzi nie znałem, a właściwie podałem błędną odpowiedź. Nasza intuicja jest taka, że wydaje nam się, że się nie możemy mylić, a się mylimy. Co ciekawe, Kahneman, tworząc tą gałąź nauki, nie tylko zajmował się nauką, ale zostawił też nacisk na różne dziedziny życia społecznego. Taką ciekawostką jedną jest, że do dzisiaj w wojsku izraelskim używa się ankiet do oceniania potencjału przyszłych żołnierzy, na przykład. Zresztą Kahneman i Tversky, kiedy Izrael był atakowany w latach 70. bodajże, lecieli szybko z powrotem do domu i jako nie ekonomiści, jako psycholodzy jeździli wtedy jeepem po liniach frontu i obserwowali, co mogą tutaj pomóc, w czym mogą pomóc armii izraelskiej. Zauważyli, opisuję to zresztą w książce, że na drodze leżą śmieci z poszczególnych batoników, ale tylko jednego rodzaju. Armia izraelska wyposażała żołnierzy w jakiś tam pakiet żywieniowy, ale ewidentnie żołnierze jedli tylko jeden z tych batoników z tego całego pakietu, więc już od razu przyszła informacja zwrotna do centrali od tych dwóch psychologów, że należy dawać więcej tych batoników, bo te batoniki ludzie jedzą, a co do innych rzeczy to należy je redukować, zachować czy przeznaczyć te środki na inny cel. Także jeżeli mogę rekomendować jakąkolwiek książkę z tych wszystkich, o których dzisiaj będę mówił, to Pułapki myślenia dla każdego, w każdej dziedzinie, w każdym czasie jest absolutną lekturą do przeczytania. I właśnie czytając Kahnemana, a Już po kilku stronach tej książki wiedziałem, przynajmniej czułem, jak wielkie jest to dzieło. Tam pierwszy raz natknąłem się na imię, na takiego autora, Nassim N. Taleb, i zajęło mi to kolejne kilka lat, żeby zagłębić się w wiedzę Taleba. Natomiast on już wtedy był opisywany w książce Kahnemana i opisywany był w sposób bardzo pozytywny, więc myślałem sobie, jeżeli Kahneman tak pozytywnie się o kimś wysławia, to warto go przeczytać. No i faktycznie Taleb na dzień dzisiejszy według mnie jest jednym z tych autorów, który warty jest przeczytania. Jest ich garstka, on jest jednym z nich. On stworzył taki pakiet Incerto, który nazywa, jest to zestaw 4 czy 5 książek, bo nie wszystkie z nich wyszły po polsku, ale idźmy po kolei. Pierwsza z nich to Zwiedzeni przez losowość, gdzie on tutaj wchodzi w dialog, tak samo jak Kahneman, a konkluzją tej książki jest stwierdzenie, że my nie jesteśmy stworzeni, nasz mózg nie jest stworzony na czas, w jakim my żyjemy. Jesteśmy zwiedzeni przez naszą intuicję, jesteśmy zwiedzeni przez nasze zmysły i podejmujemy ekstremalne ryzyko, właśnie nie rozumiejąc tego ryzyka. W ten sposób tłumaczy się chociażby wybuchy ekonomiczne na Wall Street, które w 2007 i 2008 roku dały tak w kość wielu ludziom na całym świecie. Następna książka to Czarny Łabędź i właśnie w tej książce Taleb pokazuje, czy argumentuje, że nasze życie jest pełne niespodzianek, niespodzianek pozytywnych i negatywnych i stara się przekonać czytelnika, ja tą zresztą w ogóle tą analogię adoptuję do mojej książki, ale Taleb nie jest jej autorem, tylko David Hume. Natomiast Czarne Łabędzie to są te niespodzianki, które dzieją się każdemu z nas i są one i pozytywne, i negatywne. Jest to jedna z bardziej genialnych książek, jakie kiedykolwiek czytałem i pewnie jakie kiedykolwiek przeczytam. I pokazuje Taleb, że no po prostu los ma potężną siłę, przypadek i następnym krokiem jest antykruchość. Jeżeli ten przypadek, jeżeli losowość ma tak dużą siłę w naszym życiu, to w antykruchości Taleb próbuje odpowiedzieć na pytanie, jak sobie poradzić z losowością. Jeżeli naszym życiem kieruje ślepa fortuna do dużego stopnia, nie całkowicie, to można robić pewne rzeczy, które pomagają nam wykorzystać tę sytuację. Kilka przykładów, które tam Taleb właśnie cytuje. No on sam opowiada, że dług sprawia, że ktoś jest kruchy. Kruchy znaczy, że nie ma już tej możliwości negocjacji niż ten, kto nie ma długu, na przykład na poziomie indywidualnym. Dużo pisze o centralizacji. Wiele moich pomysłów właśnie opartych jest na tej książce Antykruchość. I dalej Taleb idzie, wypracował swoją taką etyczną teorię właśnie w Skin in the Game, czyli skóra w grze. Co to znaczy? Cała ta książka dotyczy sytuacji, gdzie liderzy, nie tylko liderzy, każdy z nas powinien ponosić konsekwencje naszych decyzji. Nagrody za pozytywne decyzje i kary za negatywne decyzje. Wydaje się to bardzo proste, natomiast w realnym życiu autor pokazuje nam krok po kroku, że stworzyliśmy wiele, wiele rejonów naszej działalności polityczno-społeczno-ekonomicznej, gdzie pozwala się wielu ludziom podejmować ryzyko bez konsekwencji, także jest to problematyczne. Ale właściwie Co ciekawe, sam życiorys Taleba jest bardzo, bardzo interesujący. No on jest geniuszem, tak jak zresztą Kahneman jest geniuszem. Taleb na dzień dzisiejszy jest jednym z bardziej cytowanych ludzi, jeżeli chodzi o statystykę, jeżeli chodzi o problemy jakieś tam matematyczne. Sam spędził swoje dzieciństwo w piwnicy, bo pochodzi z Libanu, należy do mniejszości, bo należy do kościoła prawosławnego w tamtym rejonie świata. Tam odbyła się wojna cywilna i on całe to dzieciństwo spędził na czytaniu książek. Później wyemigrował do Ameryki. Tutaj zaczął być bankierem na Wall Street, a zajmował się czymś takim jak securities, czyli ubezpieczenia, czyli tworzył ubezpieczenia dla transakcji giełdowych i widział wtedy, jak radykalne podejmowane jest ryzyko i jak nieodpowiedzialni są liderzy, którzy za to ryzyko są którzy powinni odpowiedzieć za to ryzyko. Sam wtedy, jako chyba 28-latek, przekonany był, że musi nastąpić krach ekonomiczny, bo to ryzyko jest zbyt duże. No i z pieniędzy, które tam wtedy zarabiał, stworzył taki pakiet swój giełdowy, gdzie zakładał się, że system ekonomiczny w tamtym czasie eksploduje. No i tak jak runęła cała ekonomia, tak on stał się milionerem, bo przewidział wtedy, widział, że system jest kruchy i wykorzystał sytuację w ten sposób. Także bardzo ciekawy autor, bardzo ciekawa osoba. Jeżeli ktoś w ogóle lubi czytać po angielsku i jest na Twitterze, nie ma na dzień dzisiejszy lepszej osoby do śledzenia na Twitterze niż Nassim Taleb, który no właściwie jest niemiłosierny, jeżeli chodzi o złe pomysły i zawsze je krytykuje, nieważne kto to jest. Także na dzień dzisiejszy no, nie jest jednym z większych umysłów, które urodziły się w ostatnich 100 latach. Trzecią książką, która jest to jakby kontynuacją tych dwóch, Kahnemana i Taleba, jest niedawno wydana książka, też ją tutaj mam. Ona po polsku jeszcze chyba nie jest wydana, może teraz to się zmieniło. Never Split the Difference. Napisał ją Chris Voss. A kim jest Chris Voss? To jest były główny negocjator FBI, jeżeli chodzi o odbijanie zakładników na całym świecie. On argumentuje, a ja w to wierzę w tej książce, że negocjować trzeba wszystko, zawsze i wszędzie. Od raty za auto po relacje w pracy, w domu z rodziną. Nie chodzi o to, żeby robić to w jakiś zły sposób, żeby kogoś wykorzystywać, ale on twierdzi, że ludzie, którzy negocjują, czują się sami lepiej ze sobą, bo po prostu negocjują. A jego tytuł Never Split the Difference, czyli nigdy nie kompromisuj, nawiązuje do historii, że jeżeli masz problem, czy wybrać czarne buty, czy brązowe, no to nie ubierasz jednego czarnego i jednego brązowego, tylko wybierasz albo jedno, albo drugie. Cała książka pełna jest praktycznych rzeczy, które można używać nie tylko na basenie, ale tak jak mówię, w różnych dziedzinach naszego życia społecznego, ale prosty przykład, on wykorzystuje tutaj w ogóle ekonomię behawioralną Kahnemana, pokazując, że osoba, która negocjuje jako pierwsza, czyli daje jakąś tam kwotę na stół pierwsza, ma przewagę. Jest to tak zwany efekt kotwicy. Jeżeli chcę kupić dom i ja go sprzedaję i powiem, że ten dom kosztuje pół miliona, nawet jeżeli on jest warty 400 tysięcy, to to, że ja powiedziałem pół miliona, sygnalizuje, Jakiś tam parametr, który jestem skłonny zaakceptować. Zawsze osoba, która idzie pierwsza, ma przewagę w każdej negocjacji. Więcej tam jest w ogóle praktycznych wskazówek. Ja gorąco polecam tą książkę, dużo się z niej nauczyłem. Prostych rzeczy, jak lepiej słuchać, nad tym ciągle pracuję, ale Chris Voss tutaj, co ciekawe, jego książka nie tylko utylizuje wiedzę behawioralną Kahnemana, ale jego grupa negocjatorów, która do dzisiaj funkcjonuje, to chyba nawet prywatna firma, nazywa się The Black Swan, czyli Czarny Łabędź, bo też nawiązuje do myśli Taleba. Także, tak jak mówię, tych dwóch autorów, Kahneman i Taleb, przenikają do świadomości społecznej różnych dziedzin życia społecznego. FBI to jest tylko jedna z tych dziedzin. Idźmy dalej. Bardzo dużo czasu spędzam rozmawiając na temat inkluzywności, demokracji i komunizmu. Uważam, że książka Why Nations Fail, czyli Dlaczego państwa upadają, autorstwa dwóch politologów, jest tutaj genialna, bo w tej książce Daniel Acemoglu i James Robinson pokazują, że państwa demokratyczne mają potencjał, mają mechanizmy, mają siłę, których kraje demokratyczne nie mają i mieć nie mogą. W genialny sposób autorzy tutaj porównują różne miasta, różne państwa, chociażby takie państwa jak Korea Północna i Południowa, gdzie opisują historię dwóch bliźniaków, którzy zostali rozdzieleni za młodu. Jeden dorasta w Korei Północnej, jeden w Korei Południowej. Spotykają się po 60 latach. Oczywiście ten bliźniak, który wychował się w Korei Północnej, jest w o wiele gorszym stanie, nie tylko finansowym, ale psychicznym i zdrowotnym. Całkiem inaczej wygląda życie jego brata, który dorastał w Korei Południowej w reżimie demokratycznym czy mniej opresyjnym. I cała książka właśnie opisuje te różne mechanizmy, a inkluzywność, to tak jak już wspominałem wielokrotnie podczas tego programu, to ta utylizacja tego talentu, tych możliwości ludzkich, które są tak szeroko rozłożone po naszym społeczeństwie, czy to wśród dzieci, czy to wśród kobiet, czy to wśród mężczyzn, różne grupy społeczne. Każdy z nas ma jakiś talent. Siła demokracji, jeżeli ona dobrze funkcjonuje, właśnie polega na tym, że jesteśmy w stanie wykorzystać ten potencjał dzięki instytucjom, jakie nasze państwo promuje lub nie promuje. Do tej literatury dołączam książki dwóch autorów, polskich autorów, którzy piszą tutaj o dorobku komunizmu. No każdy zna Czesława Miłosza, Zniewolony umysł. Do dzisiaj mamy do czynienia z konsekwencjami komunizmu, tego systemu, który trwał w Polsce 50 lat. A kontynuacją tej myśli jest niedawno wydana książka Witolda Szabłowskiego, ale genialna, bo tytuł Tańczące niedźwiedzie nawiązuje do sytuacji, gdzie jeszcze nie tak dawno, bo przed 2004 rokiem w krajach Europy Środkowo-Wschodniej wielu grupy Romów uprowadzały małe niedźwiedzie z lasu i te niedźwiedzie szkoliło, żeby one tańczyły.
Jak to się robiło? Robiło się to w taki sposób, że te niedźwiedzie uzależnione były od czekolady, uzależnione były od alkoholu i pod wpływem alkoholu stawiało się je na ciepły piec, grało do muzyki i te niedźwiedzie musiały tańczyć do rytmu tej muzyki na tych ciepłych piecach, żeby nie oparzyć sobie stóp. Wybijano im zęby, żeby nie gryzły. One były całkowicie udomowione, te niedźwiedzie. Po 2004 roku Unia Europejska zdecydowała, że nikt nie powinien być właścicielem niedźwiedzi, więc powinno się te niedźwiedzie odkupić i wsadzić do zoo. A te niedźwiedzie to jest analogia na państwa postkomunistyczne. I co się z nimi stało? Był taki negocjator, który jeździł od wioski do wioski, musiał te niedźwiedzie negocjować, wykupywać, po czym dawano je do zoo, ale nie można ich było dawać do totalnej dziczy, bo te niedźwiedzie nie były w ogóle przystosowane, więc to zoo miało być takim miejscem, powiedzmy, przejściowym, gdzie one miały się przyzwyczaić do nowego środowiska. Ale co się okazało? Te niedźwiedzie nie potrafiły się hibernować, te niedźwiedzie nie potrafiły same znaleźć dla siebie jedzenia, bo były całkowicie pozbawione tych instynktów, ale robiły tam jakiś progres. Do kiedy? Robiły ten progres do tego momentu, kiedy natrafiały na jakiś problem lub widziały ludzi. Jak spotykały ludzi, to zaczynały wstawać na dwie łapy i tańczyć z powrotem. Cała ta analogia właśnie ma ilustrować systemy postkomunistyczne, kiedy w czasie właśnie stresu, w czasie problemów powracamy do starych nawyków, powracamy do naszego dorobku właśnie z lat komunistycznych, kiedy wydaje się, że jesteśmy na etapie przemian, jednak wracamy do naszych starych nawyków. Nie będę już tutaj więcej o tej książce mówił, bo ona jest dość szczegółowo opisana, ale też bardzo rekomenduję. No rzadko się zdarza, żeby tak ciekawe dzieło powstało tak niedawno, ale Tańczące niedźwiedzie jest jedną z lektur, która na pewno warto przeczytać, nawet jeżeli ktoś nie jest zainteresowany niedźwiedziami. I dużo oczywiście w książce spędzam mówiąc o relacjach, o życiu, tak ogólnie. Pływanie, sport to nie tylko oczywiście trening, to nie tylko metryka, ale to relacje trener-zawodnik. Wczoraj w Suchym Torze mieliśmy przyjemność słuchać wywiadu z Pawłem Juraszkiem, który w tak piękny sposób opowiadał o relacji ze swoim trenerem, która trwa już od wielu, wielu lat. Jest literatura, która pomaga, powiedzmy, w analizie, jeżeli tak mogę powiedzieć, własnego serca, własnej duszy. John Eldredge napisał taką książkę Dzikie Serce. Jest to książka głównie dla mężczyzn, ale podobną książkę napisał z żoną, również dla kobiet. No i są to rzeczy, które jest to jakiś projekt, który każdy z nas może powziąć i jest to projekt na całe życie. Dzikie Serce, tak jak inna książka, Pięć języków miłości, którą też serdecznie polecam. Często jestem pytany, czy ja jestem zadowolony z sukcesu mojej książki. No, ja zawsze odpowiadam, że będę zadowolony, jak moja książka będzie w obiegu za 10 lat i dalej mam taki cel i taką nadzieję. Co ciekawe, Dzikie Serce i Pięć języków miłości, a wydane już są kilkanaście lat temu, co roku sprzedają się w większym nakładzie niż w roku poprzednim. Czyli ewidentnie siła, która wyprodukowała te książki, Czy argumenty tam przedstawione są tak trafne, tak celne, że ludzie na całym świecie z roku na rok czytają te książki coraz częściej, coraz chętniej. No i każdy, kto czytał moją książkę, wie, że poruszam wiele wątków takich autorów jak Paulo Coelho, Fiodor Dostojewski, Aleksander Sołżenicyn. Pomagają te książki nie tylko właśnie w głębszym zrozumieniu siebie, znaczy Alchemik Paulo Coelho, no genialna książka, ale one ilustrują pewne mechanizmy, które ja również chcę podkreślać w książce, tak jak mówię o tych relacjach, o ile ważniejsza jest relacja z trenerem niż plan tego trenera i na odwrót, jak trener powinien czuć się dowartościowany przez zawodnika, jeżeli ta relacja zbudowana jest we właściwy sposób. Oferuję też kilka ciekawych biografii, między innymi Leonarda da Vinci i Aleksandra Hamiltona. Wydaje mi się, że podkreślają one niebywały geniusz tych ludzi, a tych geniuszy oczywiście było więcej. Ja strasznie lubię nie tylko pisać o talencie, ale oglądać talent, prawdziwy talent w akcji. Miałem okazję pływać z takimi sportowcami, miałem okazję przebywać wokół takich osób na poziomie intelektualnym, natomiast fascynuje mnie to, że tacy ludzie w ogóle się kiedyś rodzą. Ktoś taki jak Leonardo da Vinci, który, tak jak piszę w książce, potrafił spędzać godziny w szpitalu, robiąc wiwisekcję zwłok, żeby lepiej zrozumieć, jak wyglądają mięśnie ust ludzi, żeby namalować najsłynniejszy obraz świata na dzień dzisiejszy, uśmiechającą się delikatnie Monalizę. Także wydaje mi się, że zainteresowani czytelnicy powinni również sięgnąć do tych lektur, do tych autorów. I tak jak mówię, no, moja książka nie jest typowo naukową książką, wręcz przeciwnie, jest swego rodzaju, tak jak ja mówię, teorią pływania, gdzie staram się nakreślić ogólny rozwój zawodnika, ogólny rozwój człowieka i dlatego staram się czerpać, czy starałem się czerpać z tych różnych źródeł, polegając właśnie na doświadczeniach innych, lepszych osób ode mnie. Także mam nadzieję, że wielu z Was zdecyduje się również sięgnąć do tych książek.